Dzisiaj jest już 30 sierpnia, powoli nasza pielgrzymka dobiega końca. Jesteśmy na zamku w Zbarażu. Tu jest wspaniała kolekcja ikon. Przepiękna ta ikona z Matki Boskiej, przecudnej urody. Jest ich tu więcej. Widać też obrazy z kościołów. Wrócimy się.
Jakiś ich biskup ich
Bardzo oryginalny jest ten Chrystus.
To jest prawda. Młode.
Katerina, Saint Katerine the Great, tak.
Jest piękna ikona.
Archanioł, anioł, a tu święta Katarzyna.
Bo jest po ukraińsku i po angielsku.
Ewangelista, ale nie wiadomo kto.
Bo Pan Jezus przyszedł po matkę.
Tu są obrazy, jak widać, z kościołów katolickie.
Ale to będą cmentarne krzyże chyba.
Chyba tak. Albo z kościołów lub cerkwi. To niekoniecznie muszą być cmentarne.
No, bardzo ładnie.
Ale chyba cmentarne, bo już wkładane w ziemię.
A te katafalki jakie.
Tu mam piękne ikony, nie widać, bo jest słabe światło.
Piękne są te katafalki.
Ach, ta Matka Boska piękna. To jest taka chyba... To nie jest za słabe światło. Czemu nie jest włączone światło? Dlaczego oni tu to... Tu jest jakieś światło chyba. Ja im płacimy za bilety, a jest ciemno. No, nie za dobrze tu nas traktują. Żadnych nie ma informacji w języku polskim. No ale są tak sobie uprzejmi. Na dole są całkowicie tylko i wyłącznie ukraińscy bohaterowie. A nie ma nic o Polakach.
A to są klęczniki? Co to jest? To.
Nie wiem.
No właśnie, to.
Katafalki chyba.
Katafalki, tak.
Tak?
Trumnę kładą, pisze katafalki.
Aha.
Jednakowe.
Bo ja myślałam, że to są klęczniki.
Grzegorz Pana Siuks. Ale tutaj piękne te ikony.
Nie.
Ornaty. A tu nawet jest biret biskupi. Patrzcie, to chyba jest, jak to się nazywa? Tu. Mitra. XX wiek. Ale to są rzeczy, strój biskupi.
Strój.
Tak mi się wydaje.
Albo popa, bo takie.
No bo taka czapka chodzi.
Ale chodzi o te rzeczy tutaj na dole. No takie rzeczy to chyba pewnie zakłada sobie. No tutaj czapeczkę to biskupi zakładają.
Aha, bo tą czapeczkę taką tam
Aha, a tam, tak.
Bo to tak, a to chyba nasi sklepy.
To jest święta Katarzyna, nie Pan Jezus. To jest święta Katarzyna Męczennica. To jest ta, która była pochowana na Półwyspie Synaj. To nie jest Pan Jezus. Tu jest napisane. To nie jest Pan Jezus. A tu jest piękny też Pan Jezus, który króluje. Jeszcze te ikonki. Tutaj klimaty. Za chwilę już musimy uciekać. Ta jest chyba najpiękniejsza. Może tak około 2 minut filmu było. No tu tak specjalnie już nie ma co do oglądania. To jest makieta z barażu. Tu można wyjść nawet. No raczej nie można, ale... O, widzimy, że jesteśmy na zamku. A tu już jest jakaś sztuka ludowa.